Witam Was w kolejnym filmie z serii Back to School, przygotowywania do szkoły, ciąg dalszy. Dzisiaj zrobimy sobie razem glow up. Pokażę Wam, co możecie sobie zaplanować w taki self care day. Poprawimy swoje nawyki, rutynę i wszystko naraz. Bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania tego filmu. I pamiętajcie o subskrypcji i lajku w górę. Okej, krok numer jeden są to włosy. Wiadomo, nie zrobimy jakiegoś wow efektu w tak krótki okres czasu, bo żeby zrobić pielęgnację i dbać o te włosy, to troszkę trzeba poczekać, aż będą jakieś diametralne efekty, tak samo, żeby urosły lub cokolwiek. Chyba że możecie sobie tutaj zaplanować ścięcie włosów, przedłużenie włosów albo zmianę koloru, rozjaśnianie i tak dalej, to jesteście w stanie zrobić szybciej. Mój dzisiejszy repertuar włosowy to ten szampon. To jest mój ulubiony szampon, go strasznie polecam. Z pięć złotych kosztuje w Rossmannie, coś takiego. Jeśli chodzi o maski i odżywienie, to będzie troszkę bardziej ekspresowe, bo bierzemy sobie tą maskę, ale złączymy sobie ją z tonerem z Only Bio czekoladowym. Jestem bardzo ciekawa, co z tego wyjdzie. Potrzymamy sobie to może, nie wiem, z dwadzieścia minut, bo nie wiem, ile można trzymać tą maskę, a to to tak pół godziny. Ostatnio i tak robiłam tym tonerem, więc on jeszcze aż tak nie zszedł, ale sobie odświeżymy ten kolor. Nie zwracajmy uwagi, jak wygląda moja głowa, ale właśnie mam nałożoną odżywkę i ten toner, więc zmyję to za jakieś dwadzieścia trzydzieści minut. Teraz, słuchajcie, zrobiłem sobie pielęgnację twarzy. Pamiętajcie, że pielęgnacja twarzy to też jest bardzo ważny krok, żeby ta skóra Wam ładnie wyglądała i żeby zrobić taki glow up. Dobra pielęgnacja może odmienić Waszą skórę na dużo lepszą.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip
I tak jeszcze tylko wspomnę, że wieczorem zrobimy sobie taką bardziej bogatszą skincare, także wyczekujcie. A teraz tylko taka bardziej uboga pielęgnacja, czyli w sumie tak jak dzień jak co dzień.
up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, Well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Witam Was teraz z kuchni, dlatego że moim zdaniem do glow upu i do takiego dobrego samopoczucia zalicza się jedzenie, zbilansowane i pełnowartościowe posiłki. Również wiadomo, jedzenie wpływa na nasz organizm, na to, jak się czujemy, a także na nasz wygląd, na włosy, na paznokcie, na skórę. Uważam, że to też jest taki fajny punkt, żeby dołączyć do tego glow upu takich dobrych nawyków. Aktualnie robię sobie jedzonko. Postawiłam na omleta sernikowego z jabłkiem. Pokazywałam Wam kiedyś tutaj już ten przepis. Teraz sobie gniotę twaróg chudy i po różne inspiracje jedzeniowe zapraszam również do mojego Instagrama, gdzie wrzucałam przepisy same, a teraz codziennie praktycznie wrzucałam jakieś moje posiłki, śniadania, kolacje. Jeszcze jedna kwestia, jeśli chodzi o taki wewnętrzny glow up, bo spokojnie w tym filmie będą jeszcze inne rzeczy. Zrobię sobie jeszcze glow up na zewnątrz. Pierwsza kwestia, prowadzenie dziennika albo planera, organizacja, to jak chcę, czy journaling, czy manifestacja, to co uważacie za słuszne. Ja osobiście nie prowadzę żadnych pamiętników, dzienników ani nic, mam właśnie swój taki zeszyt i tam po prostu sobie wszystko planuję. I rozwojowo wspomnę jeszcze o czytaniu książek. Jestem osobą, która właśnie nie czyta książek, abym bardzo chciała, więc to takie moje małe postanowienie i teraz mam chwileczkę wolnego, więc usiądziemy sobie i poczytam książkę. Ktoś pokazuje jakąś książkę i w ogóle to mnie to tak interesuje, że ja chciałabym ją przeczytać, ale później zapominam o tym czytaniu albo nie mam czasu. Tak fajnie jeszcze sobie coś zrobić dla siebie, dla swojego rozwoju i wprowadzić jakieś takie nawyki. Przyszedł czas ogarnąć paznokcie. U mnie z paznokciami wygląda to tak, że ja sama sobie robię hybrydy dosyć regularnie i dzisiaj sobie właśnie też ściągałam i mam ściągnięte i tak skróciłam paznokcie, że nie pamiętam, kiedy miałam takie krótkie. Ja zawsze mam mega długie, moje naturalne, nigdy nie przedłużałam paznokci i tak mi dziwnie w takich krótkich, ale stwierdziłam, że na nowy rok szkolny Fajnie jest mieć krótkie, po prostu wygodne i chciałam mieć krótkie już dawno, ale tak nie umiałam tego postanowić, bo jestem przyzwyczajona do długich. Ale jeśli chodzi właśnie o paznokcie, to zależy od Was, jak wolicie, czy to sobie obciąć, czy zrobić sobie ładną kosmetyczki, czy samemu robicie, czy tylko odżywkę chcecie położyć, także pokażę Wam, jakie mi się ostatnio podobają. Kształt to mi się podobają takie. Bałabym się zrobić ten kształt, bo pewnie znając życie by mi to nie wyszło. Ja od zawsze robię takie migdałkowo zaokrąglone i wolę robić to, w czym czuję się pewniej. Ale mi się podobają takie basiki. Ale ja nie mam aż tylu lakierów takich basicowych. I w sumie to stwierdziłam, że zrobimy sobie różowiutkie takim lakierem. Mamy końcówkę wakacji, także trzeba trochę poszaleć z tymi kolorami. Nie jestem jakiś specjalistą od paznokci, ale ja sobie sama maluję paznokcie od, nie wiem, cztery lata. Zaczynamy paznokcie, czyli nasz kolejny punkt glow upu. Wróciłam ze spaceru, także aktywność fizyczna zaliczona. Dzisiaj akurat mam dzień bez treningu na siłowni. I teraz najważniejsze, czyli everything shower, wieczorna skincare i maseczki i wszystko naraz. Czyli w sumie to, na co najbardziej czekałam. Wydaje mi się, że to jest takie fajne właśnie przed pójściem do szkoły, żeby sobie zrobić taki wieczór. Bardzo dawno już nie robiłam sobie takiego wieczoru i z maseczką. Wiecie, o co chodzi pewnie. Dobra, przyszedł czas na maseczkę. Mamy taką koreańską maseczkę, więc sobie ją zrobimy. Uwielbiam maseczki koreańskie. Tej chyba nigdy nie miałam, ale stestujemy sobie. I wyglądam okropnie. Ale teraz się skapnęłam, że chciałam wziąć inną maseczkę, ale mamy taki masażer i sobie teraz nim wmasuję tą maseczkę. Witam Was po jakichś piętnastu minutach. Wreszcie. Zawsze nie lubię, jak tak dużo tego zostaje i sobie tak to troszkę zmywam, ale nie tak wodą, tylko tak wiecie, zgarniam. Dobra, domkniemy sobie to tym kremem. Mam wrażenie, że on jest mało popularny, ale mi się bardzo sprawdza i kosztował, nie wiem, z osiemnaście złotych. Chociaż nie znam się na składach kosmetyków, ale ani razu mnie po nim nie wysypało. Jak się nim posmaruję, to troszkę się świeci twarz, ale ogólnie rano super wygląda skóra. Nałożyłam sobie i do tego damy, słuchajcie, takie krople. Tu jest akurat resztka ich, bo nadal kończę moje opakowanie i wydaje mi się, że to takie już będą ostatnie użycia. Po prostu dodamy sobie do kremu parę kropelek, bo wiecie, glow e, zawsze się przyda, takie muśnięcie słońcem tak zwane na twarzy. I ja teraz to tak łączę I dajemy na twarz. Na co dzień stosuję S P F pięćdziesiąt i ta twarz zawsze jest jaśniejsza, w ogóle teraz wyglądam mega blado. A podobają mi się opalone twarze. Tak jak wspomniałam, twarz się dosyć mocno świeci po tym kremie, chociaż mi to nie przeszkadza. I zrobimy sobie teraz masaż kamieniem gua sha. Robię sobie ten masaż, gdy mi się przypomni. Taki właśnie wieczorny skincare przed czymś jest świetną okazją, żeby zrobić sobie ten masaż. Zazwyczaj robię te ruchy tutaj, jedną i drugą część. Jeżeli jeszcze chodzi o pielęgnację twarzy i twarz, używam takie serum do rzęs. To wydaje mi się najpopularniejsze serum do rzęs. Moje drugie rzęsy mogę zawdzięczać tylko temu. Jeśli mowa o rzęsach, to również są przy tym brwi. Ja akurat brwi mam w miarę wyregulowane, więc tego dzisiaj nie robię, ale też jest fajna opcja, żeby sobie zrobić w takim czasie glow upu. Kolejny krok to jest wybalsamowanie swojego ciała. Super opcją właśnie jest balsam. Dzisiaj sobie użyję taki z Ziaji. Kupiłam go oczywiście przez polecenia z TikToka. Pytanie, czy widzę efekty po tym, bo to jest brązujący balsam do ciała. Szczerze mówiąc nie, w sensie no nie wiem, może ja tego nie zauważam, albo to są takie malutkie zmiany, chociaż tak jest lato, więc wiecie, ciało przyjmuje słońce, promienie słoneczne i tak się trochę opalamy, ale pięknie pachnie. Jest ogólnie on dosyć rzadki jak na balsam. Dobra, zdejmujemy sobie zegarek, żeby wysmarować się dalej.
Wieczorem warto postawić na odpoczynek i na przykład zapalić swoją ulubioną świeczuszkę. I do tego jeszcze punkt ostatni, czyli szukanie inspiracji. Może odnajdziecie jakiś swój nowy styl albo po prostu szukanie inspiracji jakichś nowych ubrań do szkoły. Może znajdziecie akurat jakieś fajne inspiracje na makijaż lub pielęgnację twarzy. No i fajnie sobie również zrobić taką tablicę motywacyjną do nauki. I ja Wam bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Buziaki!